Przyszły prezydent Polski powinien być w końcu spoza tego układu. Media mówią, że prezydentem zostanie Rafał Trzaskowski albo Karol Nawrocki. To znaczy, konkretnie rzecz biorąc, uśmiechnięte media mówią, że Trzaskowski uśmiecha się najpiękniej i że to on będzie prezydentem, a patriotyczne media mówią, że Nawrocki jest największym patriotą i że to będzie wielki bój, po którym on zostanie prezydentem. Ale dobrze wiecie, że tak naprawdę to jest ściema, bo to nie jest tak, że w tych wyborach startuje Trzaskowski i Nawrocki. Tak naprawdę oni nam znowu po raz kolejny od 20 lat każą wybierać pomiędzy Tuskiem a Kaczyńskim, bo to są ich kandydaci. Tusk i Kaczyński podejmują decyzję. Przez najbliższe miesiące usłyszycie znowu 1000 razy, że musimy głosować na kandydata Tuska, albo że musimy głosować na kandydata Kaczyńskiego, że nie mamy żadnego wyboru, ale to nie jest prawda i o to was proszę. O jedną rzecz bardzo was proszę. Nie dajcie sobie tego wmówić. Prezydent, przyszły prezydent Polski powinien być w końcu spoza tego układu. W tych wyborach możemy wysłać naprawdę prosty sygnał. Dosyć. Czas wysłać Donalda Tuska i Jarosława Kaczyńskiego na emeryturę. Obydwu. Czas, żeby przestali trzymać Polskę w szachu. I czas na to, żeby było w końcu nowe otwarcie.